Oczy, kurwa, w niebiesko. Wyłącz go! Skurwysynie. Weź go wyłącz, bo on mnie zabija normalnie. Ja tu leżę, ja spokojnie.
Ej, a jak chcesz, to ci sprzedam to D V D za osiem dych.
Ja mam go w dupie, mam lepsze światełko niż tu.
<laughs> Słuchaj, sto dziesięć euro kosztuje w Tesco.
Weź go wyłącz.
No ja ci sprzedam za osiem dych.
Wyłącz. Wyłączyłeś tą fuzę i mu zgasło.
<laughs> Wiozę.
No, weź go zgaś, bo on na mnie nie dobije. Nie, ja nie zasnę.
To Bartek, Bartek, zabierz swojego dziobaka i idź na górę, połóż się do łóżka.
Światełko i niebieskie świeci w oczy.
Słyszysz? Idziesz <laughs> położyć się spać.
A Jezus Chrystus nawet nie pomoże mi, nie zobaczy. Wyłączcie światełko, bo gość z zespołu film przyjdzie i je wyjebie. Wyłącz światełko, bo jestem najebany jak kurwa wąchutkie śledzie. Nie, wyłącz je, bo ja normalnie kurna. Nie róbcie mi zdjęć, bo to jest żenujące.
A filmik?
No. Ja mam taki... Skąd ty bierzesz stolik?
Eee, z mojego sklepu.
Jaki, jak ja znam ten stolik?
No wyrzuciliśmy go.
Ty gdy... Skąd tego mam Agatka? Znam go.
Mm, od...
Daliśmy wam go?
Nie.
Mam, mam pornole trzymałem w tamtej drugiej tej. Niebieskie światełko! Świeci, kurwa! Wyjeb bezpiecznik, bo zajebie mu kurwa z góra! Weźcie, wy wyłączcie, bo ja nie umiem śpiewać. Weźcie to, proszę Madzia.
Ale co?
To chodź tutaj, chodź, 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 zobaczysz. Widzisz, widzisz, skurwysyna niebiesko.
Bartek.
Wyłączcie, bo...